Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na kolejnym programie z Archiwum Państwowego w Jeleniej Górze, w którym będziemy mówili o ulicach Jeleniej Góry, a konkretnie o ich nazwach, o ich zmianach. Temat, jak myślę, na czasie, ponieważ jak większość z Państwa na pewno się orientuje, Rada Miejska Jeleniej Góry podjęła niedawno kolejną decyzję, uchwałę o zmianie nazw niektórych ulic w mieście. Ale może od początku. Więc y, pierwsze nazwy ulic w Jeleniej Górze pojawiły się prawdopodobnie niedługo po lokacji samego miasta, które miało miejsce gdzieś w drugiej połowie trzynastego wieku. Jak wiemy, najstarszy dokument mówiący o tym, kiedy miasto się pojawiło, pochodzi z tysiąc dwieście osiemdziesiątego ósmego roku, ale miasto już istniało wcześniej. Te pierwsze nazwy wywodziły się prawdopodobnie ze zwyczajowych nazw szlaków handlowych i komunikacyjnych, między innymi. I tak y, mieliśmy w Jeleniej Górze ulicę Schildauerstrasse, obecną ulicę Marii Konopnickiej. Schildau to po niemiecku Wojanów, to była ulica prowadząca na Wojanów, stąd właśnie ulica Wojanowska była. Tak samo mieliśmy Landstrasse, czyli ulicę Wleńską. To jest obecnie mniej więcej Podwale, Grunwaldzka, bo on tak się ciągnęła dalej. Tak samo Greifenbergstrasse, czyli Gryfowska, obecna ulica Sobieskiego. I to był jeden z elementów tworzenia nazw ulic w, tu w naszym mieście. Drugim to wywodziły się ulice też od nazw profesji lub wyznania ludzi, którzy mieszkali przy danej ulicy. Tak mieliśmy ulicę Żydowską, Judengasse, obecnie jest to ulica Szkolna. Mieliśmy także nazwy ulic od, wywodzących się na przykład od budowli, przy których od charakterystycznych budowli, jakie stały przy danych ulicach, więc była ulica Kirchgasse, czy ulica Kościelna, obecna ulica Boczna, czy tak samo Stockgasse, obecna ulica Krótka. Stock to był dom, to było więzienie w dawnej Niemczyźnie, gdzie więzienie, a jednocześnie w tym miejscu mieszkał kat miejski, który się tym więzieniem opiekował.
I dużo innych nazw ulic właśnie wywodzących się ze średniowiecza brało swoje nazwy od właśnie miejsc, miejsc zamieszkujących tą ulicę ludzi, cechów rzemieślniczych, czy też tych budowli. I tak było praktycznie w całej Europie, zresztą nie tylko. To jest chyba rzecz normalna i do dzisiaj, jeśli czasami buduje się, czy wytacza się nową drogę, to się nazywa ją często od kierunku, w którym ona idzie, dostaje taką nazwę lub od innego charakterystycznego miejsca, w którym się znajduje. Nazwy te praktycznie przetrwały do czterdziestego piątego roku, a nawet większość z nich funkcjonuje do dzisiaj w spolszczonej wersji. Taka zmian w zasadzie już nie miały, drobne tam związane z tym, że na przykład, że kiedy Żydzi w zasadzie zostali, przestali w Jeleniej Górze funkcjonować jako taka zwarta grupa wyznaniowa, przestali mieszkać przy tej ulicy Judengasse, nazwa została zmieniona. No ale taki rozwój miasta i jednocześnie jakby rozwój nazw ulic w Jeleniej Górze nastąpił w dziewiętnastym wieku, szczególnie w drugiej jego połowie, kiedy miasto zaczęło się gwałtownie rozrastać, zaczęły przybywać nowych ulic, więc ówczesne władze miejskie stanęły też przed problemem oczywiście nazywania tych ulic. Zaczęły się pojawiać więc nazwy ulic upamiętniające osoby zasłużone dla państwa pruskiego, więc jak wiemy oczywiście Jelenia Góra była w tym czasie w państwie pruskim, później w niemieckim, oraz zasłużonych dla, dla tego miasta. Mieliśmy więc tu Bismarckstrasse, czy też Kaiser Wilhelmstrasse i tak dalej. Wszystkich tych ludzi, którzy akurat dla Niemców przysłużyli się i byli też dla miasta jakimiś osobami znaczącymi. Ulic tych było bardzo dużo. Niemniej jednak też raczej nie starano się zastępować nowych, starych nazw nowymi nazwami, właśnie tylko nadawano te nazwy raczej tym starym. Takie pierwsze duże jakby zmiany nazw ulic nastąpiły dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, kiedy do władzy dochodzą faszyści, Hitler przejmuje władzę w Berlinie, N S D A P zaczyna rządzić także w Jeleniej Górze, no więc jak to mogło być, gdyby w Jeleniej Górze nie było ulicy, prawda, Adolfa Hitlera czy też Hermanna Göringa. Więc bardzo szybko, jeszcze w tym samym tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku władze miejskie uchwalają, że, prawda, będzie ulica Adolfa Hitlera, obecna jeszcze piętnastego grudnia. Także plac Adolfa Hitlera, czyli obecny Plac Niepodległości. Ulica y, Wolności nosi, otrzymała nazwę Hermann Göring-Strasse, ulica pierwszego Maja obecna otrzymała nazwę Hindenburgstrasse i tak dalej. Tych nazw ulic było kilka. Tak samo w tym czasie budowano, miasto się rozrastało, budowano nowe dzielnice, może nie tak duże jak w poprzednim okresie, niemniej jednak też i one otrzymywały już takie nazwy właśnie związane bardziej z tym ruchem faszystowskim. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, dziewiątego maja, wojska radzieckie wkroczyły do Jeleniej Góry, zostały właśnie taki stan nazewnictwa mniej więcej. I tutaj podejrzewam, że jednak może nie zupełnie, ponieważ to już jest tylko niestety moje podejrzenie, nie ma tego w źródłach, ale Niemcy prawdopodobnie zmienili nazwę tych kilku ulic związanych z ideologią faszystowską. Sami musieli to zrobić, ponieważ no, żaden dowódca radziecki nie ścierpiałby, że jego jednostka stacjonuje na przykład, tak jak w Jeleniej Górze by było w hotelu obecnym Europa przy ulicy Hindenburgstrasse, więc pewnie zwrócono szybko Bahnhofstrasse, jak to było przed trzydziestym trzecim roku, czyli ulica Dworcowa, Kolejowa. Tak samo Adolfa Hitlera szybko zmieniono na Promenadestrasse, no bo to nie bardzo pasowało. Kiedy przyjechały tu władze polskie, zaczęły przejmować poszczególne obiekty, a tak stanął przed nimi ten sam problem, czyli zmian nazw ulic. Dokładnie nie wiadomo, kiedy te zmiany zostały wcielone w życie. Taki protokół komisji, która się tym zajęła, w aktach Zarządu Miejskiego w Jeleniej Górze nosi datę dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i podpisany został przez kilka osób, które weszły w skład międzypartyjnej komisji specjalnie powołanej do przemianowania nazw ulic. Zebranie tej komisji odbyło się w sali Muzeum Miejskiego i podjęto tam właśnie decyzję o zmianie wszystkich nazw ulic w mieście. Jak się kierowano, czym się kierowano przy tych zmianach? Więc przede wszystkim starano się zachować stare historyczne nazwy, więc Markt został rynkiem, Schulstrasse ulicą szkolną, Bahnhofstrasse ulicą kolejową, ale nie wszystko, bo na przykład Schildauerstrasse, czyli tak zwana ulica Wojanowska, nie bardzo pasowała tej komisji, więc otrzymała za patrona Marię Konopnicką. I w tym duchu mniej więcej były zmieniane nazwy wszystkich nazw ulic w mieście, a więc starano się wtedy, kiedy to było możliwe, czy też nie w jakiś inny sposób nie było sprzeczne z ówczesnymi poglądami, z ideologią, zachowywać stare nazwy.
oraz wprowadzać nazwy upamiętniające bohaterów narodowych, czy też wydarzenia z historii Polski. I muszę powiedzieć, że przeglądając te spisy z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, uchwały tej komisji były takie, no, utrzymane w takim spokojnym tonie i zrównoważone. To nie było jakiegoś hura optymizmu, jakiegoś po y, euforii zwycięstwa. Starano się naprawdę nadać nazwy, takie nazwy ulicom, które byłyby do zaakceptowania zarówno przez ówczesne władze, jak też nie po-, musiałyby podlegać specjalnie szybkim zmianom. No, oczywiście taka była sytuacja, musiały się pojawić nazwy, prawda, uczczone dla uczczenia, prawda, Stalina i Bieruta, więc obecna ulica Wolności otrzymała nazwę Aleja Marszałka Stalina, czy ulica Marszałka Stalina, natomiast plac obecnej Niepodległości otrzymał od razu miano dawny Adolf Hitler Plac otrzymał miano prezydenta Bolesława Bieruta. No ale to były rzeczy nie do uniknięcia i tak po prostu musiało być. Niemniej nie jednak jeszcze raz poświet-, poś-, podkreślam, że te nazwy wszystkie były utrzymane w takim, no, tonie bardzo umiarkowanym i spokojnie nazwy te, gdyby nie zostały zmienione w późniejszym okresie, mogłyby dotrwać do dzisiaj w takiej formie, jakiej zostały wtedy nadane, przynajmniej większość z tych nazw ulic. I niestety jednak to, co się przez tę komisję zostało uchwalone, owszem, zostało zaakceptowane, zostało szybko wprowadzone w życie, więc prawdopodobnie już w tym w lipcu czterdziestego siódmego, piątego roku, ale nie pasowało to wszystkim i pierwsze zmiany już nastąpiły dosyć szybko. Pierwsza chyba to była zmiana nazwy ulicy obecnej Pijarskiej. Ona dość nieszczęśliwie może została nazwana przez tę komisję, dostała jako nazwę Pijacka. No, może były tam różne knajpy, może ci ludzie, którzy tam mieszkali, zachowywali się tak, że ulica zasługiwała na tę nazwę. No niemniej jednak nie było to zbyt optymistyczne, więc szybko postanowiono zmienić. Bardzo łatwo to było zmienić Pijarska na Pija, Pijacka na Pijarską, szybko zmieniono. Szczególnie, że w tym czasie właśnie kapłanami w Jeleniej Górze był, byli ojcowie pijarzy z zakonu pijarów, to właśnie pierwsi, pierwsi, którzy kościół parafialny świętego Erazma Pankracego objęli, to właśnie byli przedstawiciele tego zakonu, więc nazwa była bardzo adekwatna, bardzo pasująca. Ta nazwa przetrwała chyba, no to jest do dzisiaj, prawda? Chociaż właśnie Rada Miejska zdaje się, że podjęła może dosyć nieszczęśliwą decyzję o przedłużeniu na tą ulicę, ulicy Podwale. No ale to już jest sprawa Rady Miejskiej. My rozpatrujemy tylko to historycznie rozwój zmian tego nazewnictwa. Szybko jednak e, odpowiednie czynniki, jak to się, prawda, mówiło, <laughs> doszły do wniosku, że brakuje tutaj nazw ulic, no takich powiedzmy ideologicznych. I tak na przykład prezydent, wiceprezydent miasta Kazimierz Lubczyński wysunął projekt zmian nazw ulic, projekt z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i uzasadnia go w ten sposób. Wiele dotychczasowych nazw zupełnie nie odpowiada naszej rzeczywistości, albo ma nazwy nic nie mówiące, anachronizmy tłumaczone z niemieckiego ustalane bez żadnego sensu społecznego, albo nosi nazwy osób nieznanych szerszemu ogółowi i społeczeństwu, które żadnych zasług nie przyniosły dla naszego rodu i ludzkości. Więc nic dziwnego, że zaczęto zmieniać i szybko pojawiły się ulice noszące imiona bohaterów walki rewolucyjnej i tym podobnych. Po śmierci Świerczewskiego pojawiła się ulica Świerczewskiego, dawniej Obrońców i tak dalej. Pojawiła się ulica Armii Czerwonej. No, niewygodna ulica trzeciego Maja także zniknęła z Jeleniej Góry. W to miejsce wprowadzono ulicę Wojska Polskiego, która na szczęście nikomu ani wtedy, ani teraz nie przeszkadzała. I tak dalej. Posuwano się, zmieniając nazwy ulic w Jeleniej Górze. Ten taki proces zmian trwał przez prawie całe lata czterdzieste, czyli od czterdziestego szóstego do czterdziestego dziewiątego roku. Nawet z tej okazji miasto, żeby powiadomić lu-, ludzi o zmianach, drukowało specjalne plakaty, na których informowało mieszkańców, jakie ulice otrzymały nowe nazwy. I może jeszcze z takich ciekawostek warto tutaj podać, że kiedy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym doszło do zjednoczenia P P R u z P P S-em, jak wiem, piętnastego grudnia ten zjazd się odbył. Już siedemnastego grudnia w Jeleniej Górze postanowiono przemianować właśnie jedną z ulic na ulicę piętnastego grudnia dla uczczenia tego wiekopomnego zjazdu. Zmiana ta doszła dosyć szybko, weszła w życie, ponieważ już w czterdziestym dziewiątym, zaraz na początku, projekt ten został zrealizowany. Kolejnym z takich projektów było, y, odgórnie decyzja przyszła z Wojewódzkiej Rady Narodowej, aby w każdym mieście powiatowym, na pewno, na pewno w Jeleniej Górze, jeden z placów, czy też jedna ulica otrzymała imię Stalingradu, czy też bohaterów Stalingradu. No to oczywiście od razu tutaj w Jeleniej Górze postanowiono kilka propozycji. Jedna z nich mówiła, żeby przemianować rynek, wówczas już plac ratuszowy, właśnie na plac Stalingradu. Nie byłoby to nic dziwnego w ówczesnym czasie, ponieważ na przykład rynek w Jaworze przez wiele lat, do pięćdziesiątego szóstego roku, nosił imię Józefa Wissarionowicza Stalina. Ale radni miejscy w Jeleniej Górze na szczęście zachowali historyczną nazwę i przemianowali fragment ulicy ówczesnej Podwale, czyli czy też Bolesława Bieruta wtedy, wcześniej Promenadestrasse, na bohaterów Stalingradu, czyli też nie plac Stalingradu, ale bohaterów Stalingradu, który upamiętniał no, te ofiary tej bitwy, która jednak odegrała bardzo duże znaczenie w historii drugiej wojny światowej i w historii świata w ogóle. Także w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku pojawia się nazwa Plac Bohaterów Stalingradu. Także obecnie oczywiście nie pasująca wielu czynnikom. No, mówi się tam o Stalinie, ale mówi się tam, prawda, przede wszystkim o tych ludziach, którzy tam zginęli, no, walczyli nie w imię ideałów komunistycznych, ale raczej w imię wolności, albo też popychani pistoletem żołnierza z N K W D, który ich pchał do boju. Ale to taka dygresja. Więc od tego pięćdziesiątego roku w zasadzie zmian nazw ulic takich poważniejszych nie było. I dopiero w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, kiedy nastąpiła integracja Jeleniej Góry z Cieplicami, Sobieszowem, Maciejową, Goduszynem, wszystkimi okolicznymi tymi mieścinami, które zostały przyłączone do Jeleniej Góry, powstał jeden wielki organizm. Okazało się wtedy, że w wszystkich tych trzech miastach są nazwy ulic, które no, się powtarzają. No, trzy ulice Mickiewicza na przykład. No i tak nie mogło być, więc wtedy zebrała się także specjalna komisja, która, no, w aktach tego niestety nie mamy, ponieważ te akta do archiwum jeszcze nie spłynęły, ale podejrzewam, że bez większych problemów, nie tak burzliwie jak to ma miejsce obecnie, uchwaliła projekt zmian nazw ulic, które przetrwały prakty-, który przetrwał praktycznie do dzisiaj w takiej formie, jak wtedy został ustalony. No i kolejne korekty, to już większość z Państwa pamięta, to była zmiana placu Bieruta na Plac Niepodległości, zmiana ulicy Dzierżyńskiego na Bohaterów Westerplatte w Cieplicach, czy też zmiana placu Stalingradu na Plac Bohaterów Stalingradu, bo komuś tam w tak zwanym międzyczasie nie spodobała się, czy tam może krócej było napisać Plac Stalingradu niż Plac Bohaterów Stalingradu, więc tabliczki zostały zmienione i później z, z powrotem wprowadzono Plac Bohaterów Stalingradu. No i w ten sposób doszliśmy do chwili obecnej, kiedy to Rada Miejska naszego miasta ponownie podejmuje decyzję o zmianie nazw ulic. Decyzje jeszcze te nie są ostateczne, jeszcze kilka ulic czeka na swoje przemianowanie. Być może te, które zostały podjęte, także jeszcze nie zostaną wprowadzone w życie.
Chciałem tylko jeszcze Państwu pokazać jedną rzecz. Kiedyś w Lesznie został wydany taki informator o nazwach placów, ulic i parków miasta Leszna i myślę, że podobne wydawnictwo przydałoby się także, kiedy już te wszystkie ruchy ze zmianami nazw zostaną zakończone, przydałoby się w Jeleniej Górze. Mamy tu w archiwum praktycznie opracowane historycznie te nazwy. Możemy taki słownik czy też taki informator wydać, jeśli tylko miasto będzie zainteresowane albo ktoś inny, kto będzie zależało na czymś takim. Więc na, nasi pracownicy tutaj opracowali, jesteśmy w stanie to wydać. A w tej chwili, jeśli komuś to jest potrzebne jest, czy też w inny sposób potrzebuje do innych celów, informujemy wszystkich zainteresowanych o tym, jak się konkretna ulica nazywała w przeszłości. I to by było wszystko na dzisiaj z Archiwum Państwowego w Jeleniej Górze. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasz następny program za miesiąc. Do widzenia.